Witam Was serdecznie na moim kanale. Jestem w drodze na moje pola. Dzisiaj w języku polskim, śląsku, śląskim. Wy to zrozumiecie. Zamelduję się z pola. Jak coś znajdę ciekawego. Miłego oglądania. Piękny sygnał. Hoffentlich będzie jakiś Rzymek. No, dobrze to wygląda. Chyba już to mam. A, Rzymek nie jest, ale jest kawałek ołowiu. Coś tu widać, nie wiem co to jest. No nie szkodzi, może po wyczyszczeniu wam to pokażę jeszcze kiedy. Z ołowiu są ciekawe rzeczy. Psa już znalazłem, kota na rzymskim polu. To też widać, że ktoś tu jakieś od, odlewy robił. Rzymskie pole to tu jest średniowiecze. No zobaczymy. To jest ołów. Ale nie widać jeszcze co tu jest. No widzicie pole jako takie. Tu był jakiś groszek, coś takiego. Ten bauer to pomelał. Jako nawóz myślę. To tu stało. No i teraz zobaczymy. Czy tu piękny groszek jest. Teraz zobaczymy, co tu znajdziemy. Na razie jeszcze żadna moneta nie padła. Pożyjemy, zobaczymy. Zamelduję się następnym sygnałem. Mega sygnał siedemdziesiąt jeden. Kurde, na moneta. No gdzie jesteś, kolego?
Chyba głębiej. No ale teraz. Teraz cię mam. Będziesz aresztowany. Co tu mamy, co tu mamy, co tu mamy? Jest moniak. Jest moniak. Fajny moniak. Ale chyba z drugiej wojny światowej. Ja, ja trochę poczyszczę. Zobaczymy, co się tutaj widać. Ja przypuszczam, że to będzie dwa. Ja, jesteś tu. Tu widać tego Deutsche Reich. Dwa Pfennige. Tak. Tu jest te dwa. Tu są te dwa. No nie szkodzi. Dobry sygnał. Na monia. No albo i co innego. Tu to jest. Co mamy tu? O, o wow. Ale kurde, fajne. Ja cię pierdolę, to był wieszak do czegoś. Ale kurde, piękny. Ale piękne, zielona, fajna patina. Ale coś pięknego, patrzcie. Ale jaja. To był wieszak, ale jakie pięknie zrobiony. Patrzcie tu. Do kamery pokażę wam bliżej. Wow, ale piękny. Piękna patina zielona. Mam pięćdziesiąt cztery sygnał. No zobaczymy. Właściwie moneta, ale nie wiem, tu dużo szraciarstwa.
Teraz to tu mam. Coś tu mamy takiego. Jest moneta, ale wiecie co? Srebrna nawet. Ale tak poskładana, patrzcie. No to wyczyszczę zaraz. Całkiem malutko moneta, ale tu jest poskładana. Zobaczymy. Pożyjemy. A, jest srebrna moneta. Kurde, żebyś nie popsuła. Jest fajna, srebrna moneta. To co ją tak zostawia? To ją wyczyszcza, otworza. Piękna. Jest srebrzak. Dobra, zostawimy ją tak, żeby... Żech sam to, to wyciągnął z tego dołka tu. Nie wiem, co to może być. Gwóźdź to nie jest. Tu coś pisze. Ja. Tu coś pisze. To chyba jest stare niemieckie. Wiecie? Czyścimy to. A tu jest, tu coś pisze. Nie wiem, tu obydwa tu coś pisze. To jest taki niemiecki stary pismo. Nie wiem, co to może być. To nawet może być, wiecie co, to może być moneta przebita gwoździem na drugą stronę. Ja, to też jest ta moneta. To jest moneta y, Regen macht Segen się nazywa to. Deszcz przynosi, przynosi y, obfite żniwa, coś takiego. I to zrobione jest, przebite jest gwoździem.
No, serdecznie witam. Następne sygnale osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć. Ale nie wiem, co to może być. No, mamy ołów. Niestety. Nie szkodzi. Piękny sygnał mamy tu. Muszę tu odsunąć. Moneta? Na pewno. Moneta na pewno. Chyba, chyba to co już będzie? Nie, to nie było to. Chyba nie wykopane, no do cholery. Teraz. Jest. Jest coś ciekawego? Nie ma nic ciekawego. Pucha! Serdecznie witam. Sygnał na moim O R X-ie osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery. No, mamy nabój. Stary ołowiany nabój drugiej wojny światowej. Mamy już tu coś. A, musketnkugel. Kula muszkietowa. Jest ołowiu. Dobre sygnały. Co, tu mamy teraz te baróże, coś tu mamy? Tu w środku coś mamy? To może w ten sposób zrobię, żeby fajnie wyglądało. Tu nic nie ma.
Tu to mamy. Tu zaś mamy też jeden pocisk w ołowiu drugiej wojny światowej, ale co niestety trochę trafił. No nie szkodzi. Dobry sygnał. Tak to jest. Taki syg-, taki sygnał, taki sam sygnał jak moneta. Teraz wam chcę zademonstrować, jakie sygnały się nie kopie. Tu mamy trzydzieści trzy do czterdzieści sygnał. I to jest aluminium. dwadzieścia cztery nawet. Dobra, zobaczymy. To proszę bardzo, mamy już aluminium. Takie coś się właściwie nie kopie. To no jako był jako przykład. Ja takie coś nie kopię. Takie sygnały poniżej czterdzieści nie kopię. Szkoda. Się już kopnąłem. Mamy sygnał tutaj osiemdziesiąt sześć. I już to chyba mamy. Wiecie co to jest? To jest nabój wystrzelony drugiej wojny światowej. Splaszczony.